Ponad 20 stron Waszych wypowiedzi i ponad 200 osób, które zdecydowały się na wzięcie udziału w naszej internetowej ankiecie, świadczą bardzo mocno, że temat sakramentu pojednania i przygotowania się do niego jest niezwykle ważny i poruszający. Macie bardzo różne doświadczenia spowiedzi, od tej częstej, systematycznej, na przykład pierwszopiątkowej, po zaniedbywanie jej przez 15 lat. Od gruntownie przygotowanej po model przygotowania w stylu w ostatniej chwili w kościele, w kolejce do konfesjonału. Nikogo nie oceniam, nie szufladkuję. Przeciwnie, chcę powiedzieć, że polecam Bogu was samych, wasze spowiedzi, wasze sprawy. Najbardziej tych, których życie najbardziej jest pokręcone i trudne. A skoro jesteśmy przy modlitwie, to chcę podziękować tym, którzy modlą się za swoich spowiedników. To też wyszło w ankiecie. Jeśli to robisz, to dobrze robisz. Chcę w ogóle wszystkim podziękować, którzy się zaangażowali w tę ankietę, a po lekturze całości chcę się podzielić kilkoma uwagami, które, mam taką nadzieję, cokolwiek Ci pomogą i wniosą coś pozytywnego w Twoje przygotowanie do spowiedzi. Zacznę od tego, że najczęściej chyba używanym słowem w odpowiedziach było słowo czas, a dokładnie, że tego czasu brakuje. Skutkuje to często tym, że nasze przygotowanie i spowiedź odbywa się szybko, pobieżnie, bez skupienia. To cytat. Ja też często nie mam czasu. Powiem jednak coś, co może zaboleć, ale uważam, że jest prawdziwe. Faktycznie możemy dźwigać nawał pracy i obowiązków, ale myślę, że w większości przypadków stwierdzenie nie mam czasu jest równoważnikiem zdania to nie jest dla mnie takie ważne. Nie masz czasu? To skasuj Facebooka. Nie masz czasu? Skasuj telewizję, chociaż jeden serial albo jeden program publicystyczny. Zobacz, co się dzieje, gdy nie masz czasu, a zachorujesz. Znajdujesz nagle czas na lekarza, na badania, na leczenie, na rehabilitację. Jeszcze mocniej to widzisz, gdy zachoruje bliska ci osoba, dziecko czy wnuczek. Będziesz miał czas, bo będzie to dla ciebie naprawdę ważne. Jeśli masz jakieś pasje, to też masz dla nich czas. A dlaczego masz czas? Bo są one dla ciebie ważne. Jeśli komuś mówimy, nie będę miał na to czasu, to tak naprawdę mówimy, nie jestem tym zainteresowany. Oczywiście nie mówimy, nie jestem tym zainteresowany, tylko nie będę miał na to czasu, bo lepiej się z tym czujemy. Ta zasada, czas, zainteresowanie, ważność, może Ci wprost się przydać przy rachunku sumienia. Chcesz wiedzieć, co w Twoim życiu jest ważne, a co ważne nie jest? To zamień to pytanie na pytanie o czas. Zapytaj się, na co masz czas? To będzie ważne. Zapytaj się, na co nie masz czasu. To będą rzeczy czy osoby, które nie są dla Ciebie ważne. Odkryjesz prawdę, która prawdą pozostanie, nawet jak będzie bolesna. Kolejna rzecz, która często wracała w ankiecie, to książeczki do nabożeństwa, książeczki z rachunkami sumienia, różne pomocy z internetu.
Ta wielka potrzeba jest miodem na serce wydawcy, bo planujemy już wkrótce wydanie własnych pomocy do rachunku sumienia. Chcę jednak jasno powiedzieć, że są rzeczy ważniejsze od zadrukowanych stron. Za chwilę o nich powiem. Jeśli jednak już wybierasz jakąś książeczkę, to niech to nie będzie na litość boską twoja książeczka pierwszokomunijna. Trzymaj ją przez sentyment, jako pamiątkę, ale korzystaj z czegoś dla dorosłych i bądź wybredny. Naucz się oceniać swoje pomoce, choćby pod kątem tego, co usłyszysz w naszych materiałach. Zwróć choćby uwagę na sposób formułowania pytań rachunku sumienia. Najczęściej niestety są to pytania zamknięte, zaczynające się na czy. Czy pamiętałeś o modlitwie? Czy szanowałeś swoich rodziców? Czy kłamałeś? Na takie pytanie jest krótka odpowiedź. Tak, nie, ewentualnie nie wiem. I takie pytania i odpowiedzi w sumie niewiele wnoszą. Co z tego, że się modlisz, skoro jakość tej modlitwy pozostawia wiele do życzenia? Co z tego, że uznajesz prawdę o tym, że kłamiesz, jeśli nie uświadamiasz sobie, dlaczego kłamiesz, skąd się to bierze? Dlatego sensowniejsze pytania będą w stylu: jak wygląda twoja modlitwa? W czym się wyróżnia twoja miłość dla rodziców? Jeśli kłamiesz, to dlaczego? Pójdźmy dalej. Ogromna większość odpowiadających w ankiecie stwierdziła, że ich spowiedzi mogą być lepsze, 91%. Z jednej strony świadczy to o tym, że jest kiepsko. Chcę jednak na to spojrzeć pozytywnie. Oto otwiera się przed nami wielka przestrzeń pozytywnych zmian. Jaka droga do tego prowadzi? Nie chcę sugerować posiadania panaceum, ale na jedną rzecz chcę Ci zwrócić uwagę. Czytając niektóre wypowiedzi, dochodzę do wniosku, że dla wielu ludzi rachunek sumienia to jest taki wstęp, przygotowanie się do spotkania z Bogiem. Jesteśmy sami w sobie, skupiamy się, myślimy, przygotowujemy, a potem idziemy na spotkanie z Bogiem w spowiedzi. Nawet jeśli piszecie o modlitwie do Ducha Świętego, to jest to taki haust energii. Nabiera mocy Bożej, by potem jednak pozostać sam na sam ze swoimi myślami, uczuciami, swoją historią i pamięcią. Jak mamy już to wszystko poukładane, ponazywane, przygotowane, czasami nawet napisane, to idziemy z tym do Boga. Przeżyjesz zasadniczą zmianę swojego przygotowania do spowiedzi, gdy wreszcie zrozumiesz lub zrozumiesz głębiej, jeśli to już chwytasz, że przygotowanie do spowiedzi to jest pełnoprawna forma twojego spotkania z Bogiem. Nie ma rachunku sumienia robionego bez udziału i bez pracy Boga. Jeśli tam nie ma Boga, to jest to tylko czytanie książeczki albo obmyśliwanie strategii, by jakoś tam wypaść dla spowiednika lub coś podobnego. Powiem teraz myśl bardzo cenną. Odwołam się do świętego Ignacego Loyoli. Jezuickie doświadczenie jest cenne dla wielu z Was, to też wyszło w ankiecie. Otóż Ignacy wielką rolę przypisywał modlitwie, medytacji. Jednak uczył potem jezuitów. Jeśli nie masz czasu, to możesz skrócić medytację, może jej w ogóle nie być, ale nie skracaj rachunku sumienia, nie zaniedbuj rachunku sumienia. Streszczam własnymi słowami, ale oddaję myśl.
Dla Ignacego był to najważniejszy moment spotykania się z Bogiem, bo był to proces rozeznawania. To Bóg mu pozwalał w rachunku sumienia właściwie nazywać grzechy, oceniać je, widzieć ich smutną prawdę. Wiele osób odpowiadających na ankietę dzieliło się tym właśnie problemem. Co jest grzechem, a co nie? Co jest grzechem ciężkim, a co jeszcze nim nie jest? Co jest grzechem, a co jest tylko emocją? Wejście na jezuicką drogę rachunku sumienia, czy też kwadransa szczerości, kwadransu szczerości, nie wiem jak mówić, jest bardzo dobrą decyzją. O rachunku sumienia według Ignacego Loyoli powiem jeszcze w następnym materiale. Na dzisiaj to tyle. Napisz w komentarzu, co myślisz o mojej ocenie braku czasu i o tym, że w naszych rachunkach sumienia często nie ma Boga. A może masz już jakieś jezuickie doświadczenie rachunku sumienia? Napisz to proszę w komentarzu.